W poszukiwaniu wiosny wybrałem się do lasu. Wiosny nie znalazłem, znalazłem zimę, co widać dookoła mnie, ale znalazłem coś jeszcze. Chodźcie. Nie wiem, czy widzicie, pięć sarenek ucieka do lasu. Tylko białe tyłki im widać. Niesamowite. Pięć sarenek. No i co wy na to? Wychodzi na to, że gdzie się nie ruszymy, jesteśmy przyciągani do jakichś opuszczonych działek, domostw, mieszkań, budynków i nawet tutaj. Aczkolwiek opuszczone nie było. A sarenki się to dobrze odnajdywały. Buda pusta. Tym lepiej dla nas. No gdzie te sarenki?
Niestety są, są tak ubarwione, iż doskonale się maskują na tle drzew, krzaków i innych takich. Dobra, co my tu mamy? Działka nie za duża. Trochę uśmiecona. Dom. No dach chyba cały. Okna chyba całe. O, muszę sobie rękawiczkę założyć. Dużo różnego sprzętu na zewnątrz. Jest studnia. O, dziura w oknie. Wejście zastawione. Eleganckie tuje. Jakieś głosy w oddali.
No dom w takim całkiem niezłym stanie, poza tą dziurą w oknie. Tutaj też jakieś uszkodzenie elewacji. Aczkolwiek dom zamknięty. I takim go pozostawimy. Sympatyczna działeczka. Trochę na uboczu, w głębi, w głębi lasu. Teraz z okazji pory roku e, nie jest tak, w sensie nie jest tak, nie wydaje się tak tutaj przytłaczająco, no bo drzewa są bez liści, ale w porze letniej, jak jest wszystko zazielenione, no to tutaj musi być tak, no tak, tak rzeczywiście w, w środku lasu. I się mogę tylko domyśleć nocami, co tu dzika zwierzyna wyrabia, jak sobie podchodzi. No to musi być ciekawie. Zresztą nawet teraz widzieliście. Znienacka pięć czy sześć sarenek sobie hasa. Domek zostawiamy za sobą. Co najciekawsze zobaczyliśmy. Do środka wejść się nie dało. Także wracamy z powrotem. Może jeszcze zobaczymy jakąś dziką zwierzynę. Dziękuję za ten krótki wypad i eksplorację. Nadal cierpliwie będę wypatrywał wiosnę. Liczę, że to już na dniach e, ta pora roku wyczekiwana oznajmi swoje przybycie podwyższoną temperaturą w nocy, cieplejszym słoneczkiem za dnia. Bo póki co jest, jest minus dwa, skoro jest w ciągu dnia minus dwa, no to w nocy może być tylko gorzej. Do następnego oglądnięcia. Pa!